Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od złego, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początku wysłuchajmy słowa arcybiskupa katowickiego przed Światowym Dniem Życia Konsekrowanego. Bieżący rok liturgiczny przeżywamy w myśl hasła Wierzę w Kościół Chrystusowy. Pozwala nam ono pełniej odkrywać misterium Kościoła, jego piękno i bogactwo. Okazję do tego daje zbliżające się w tym tygodniu celebrowane w czwartek drugiego lutego Święto Ofiarowania Pańskiego. Z inicjatywy świętego Jana Pawła drugiego w tym dniu obchodzimy Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. Chcemy zatem kolejny raz podziękować Bogu za bogactwo Jego darów obecnych w Kościele. Objawiają się one w sercach kobiet i mężczyzn, którzy realizują życiowe powołanie poprzez oddanie się Chrystusowi na drodze życia według rad ewangelicznych, czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Módlmy się za siebie nawzajem, aby świadectwo życia osób konsekrowanych wzmacniało w nas wiarę w Kościół Chrystusowy. Podpisał Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. Parafialne nasze ogłoszenia. Dzisiaj gościmy w naszej parafii brata Jana ze Zgromadzenia Kapucynów, który wraz z ekipą świeckich zaprasza na spotkania ze Słowem Bożym przeznaczone dla młodzieży i dorosłych. Będzie o tym mowa na, też na homilii. Dzisiaj także o siedemnastej kolejny wieczór z cyklu Śpiewajmy Razem. To zaproszenie do wspólnego śpiewania kolęd. Już się kończy ten okres kolędowy, więc to taka ostatnia szansa, można powiedzieć. Tym razem będą to stare i nowsze kolendy w rytmie z pianinem, gitarą i wokalem. W związku z tym śpiewaniem nie będzie dzisiaj nieszporów. Kolekta dzisiejsza jest na cele parafialne.
Jutro o osiemnastej piętnaście spotkanie przed wczesną komunią. W środę spotkania rodziców dzieci klas trzecich o osiemnastej ze szkoły numer dwa i szkoły katolickiej, o dziewiętnastej ze szkoły numer jedenaście, o dwudziestej jest spotkanie lektorów. W czwartek, jest to pierwszy czwartek miesiąca, też obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego, święcimy gromnicę. Jest ono obchodzone, tak jak wspomnieliśmy, jako Dzień Życia Konsekrowanego. Na szesnastą trzydzieści zapraszamy dzieci przed pierwszą komunią ze świecami do poświęcenia. Kolekta przeznaczona jest na zakony kontemplacyjne. Rano tego dnia o ósmej czterdzieści pięć będzie różaniec w intencji kapłanów i kleryków przed Najświętszym Sakramentem. W pierwszy piątek miesiąca, jednocześnie to jest wspomnienie świętego Błażeja, dlatego będziemy po mszach świętych udzielać specjalne błogosławieństwo dotyczące chorób gardła. O siedemnastej trzydzieści nabożeństwo do Serca Pana Jezusa, msza święta wieczorna w intencji dzieci po wczesnej Komunii Świętej, o dziewiętnastej msza dla młodzieży. Od dwudziestej rozpocznie się nocna adoracja Najświętszego Sakramentu w naszej kaplicy adoracji. W sobotę, to pierwsza sobota miesiąca, o ósmej trzydzieści nabożeństwo do Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, po nim spotkanie członków Żywego Różańca, o piętnastej trzydzieści modlitewny wieczernik, nabożeństwo do Świętej Rodziny o siedemnastej trzydzieści i na mszy świętej o osiemnastej, oprócz comiesięcznej modlitwy za rodziny, modlimy się za księdza Dawida z okazji jego kolejnych urodzin. Urodziny są dokładnie drugiego, ale będziemy świętować je właśnie w sobotę. W przyszłą niedzielę będzie można oddać krew w ambulansie przed kościołem od godziny dziewiątej, o piętnastej trzydzieści nieszpory, wieczorem o dwudziestej medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Kolekta w przyszłą niedzielę będzie na potrzeby archidiecezji. W sobotę dwudziestego piątego lutego nasz parafianin Paweł Kaszuba przyjmie o godzinie piętnastej w katedrze święcenia diakonatu. Parafia organizuje autokar. Koszt to piętnaście złotych, zapisy w zakrystii. Zapowiedzi na wakacje. Dzieci w wieku szkolnym zapraszamy na wakacje z Bogiem, które będą w Kurklankach nad jeziorem Gołdapiwo od dwudziestego czwartego czerwca do pierwszego lipca. Koszt tysiąc trzysta złotych. Zapisy przez formularz online w zakładce aktualności. Pielgrzymka szlakiem sanktuariów Warmii i Mazur oraz Wilna odbędzie się od trzydziestego pierwszego sierpnia do trzeciego września. Zapisy również przez formularz w zakładce aktualności lub w kancelarii. Szczegółowe informacje są w mediach parafialnych oraz w folderu, na folderach z tyłu kościoła i w kancelarii. Dziękujemy paniom i panom za troskę o nasz kościół, jego sprzątanie i kaplicę adoracji. Serdeczne Bóg zapłać.